Siemaneczko, siemaneczko, jestem Greg i zapraszam was dzisiaj do kolejnego odcinka z gry Myth of Empires, a także na nasz serwer, który powstał dla tej właśnie gry. Link do serwera znajdziecie na dole, a dokładnie jego I P i zapraszam was na Discorda, tam jest dokładnie wszystko opisane. Wybierzcie sobie rangę dotyczącą tej gry i do, do, uzyskacie wszelki, wszelkie informacje dotyczące jak dołączyć na nasz serwer. Jeśli się wam film spodoba, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo to ważne. A teraz zapraszam do filmu. No i jesteśmy w grze. Dzisiaj wam pokażę, mm, dzisiaj wam pokażę, jak wybudować na przykład pierwszy domek. Spróbuję wybudować pierwszy domek. Ja tutaj troszkę coś tam przygotowałem, ale nie za dużo. Zebrałem trochę surowców, mam troszeczkę więcej strzał. Może tym razem uda się coś tutaj ogarnąć. Tworzyłem w końcu ten kamień, zaakceptowało po ośmiu kamieniach, więc działa. Pokazuje mi teraz kolejne zadanie. Każe mi polować na zwierzęta, używaj siekiery, aby uzyskać mięso. Może tamten zwierzaczek był za mały, może źle żeśmy to robili, a po prostu może nie było tego zadania. Zjadłem wszystko, co mam, więc przydałoby się jeszcze. Mam tutaj w zanadrzu pieczonego skorpiona. Nie wiem, skąd go znalazłem, nie pytajcie. Gdzieś był na krzakach, więc... Na krzakach, w krzakach, o. Do materiałów umieścić i tak dalej. Dobra, zjedzmy też pieczonego skorpiona. Życie mi zaczęło spadać w ogóle i to dosyć mocno mi spadło, jak byłem głodny. Mam już level jedenasty. Jest troszeczkę punktów do rozdania. I tutaj bym... Mamy też łowienie ryb. No, rozwijamy się, rozwijamy się, tak? Jest dosyć, jest dosyć ciekawie, dosyć fajnie. Nie wiem, do jakiego levelu tutaj można dotrzeć. Jest tych engramów dosyć sporo. No zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy... Dobrze. Tym razem tak, jeszcze zobaczmy, czy mamy tutaj... Jest jeszcze jedno, jeszcze jedno możemy zjeść. To jest wszystko, co mamy. Najedliśmy się praktycznie tymi robaczkami na maksa.
Hmm, brakuje nam tej skóry, kurczę, byłaby ta skóra, nie byłoby takiego problemu. Już jest i czapeczka, drewniana oczywiście, ale zawsze jest to jakaś ochrona, szczególnie na, na początek. Dobra, udajmy się teraz, znajdźmy jakieś zwierzę, znowu z powrotem na górkę. Mogłoby się trafić coś tym razem małego. Jest kolejny lis, ale lisa, odpuścimy sobie lisa. Bo tak jak ostatnio nam nic nie wydropiło. Ja nagrywam ten poradnik, znaczy poradnik, nagrywam wam tą grę późnym, późnym wieczorem. Wszyscy u mnie śpią, dlatego mówię troszeczkę ciszej. Nie miałem ostatnio czasu na nagrywanie w ciągu dnia. Nie wiem, ile dzik ma H P, kurczę, bo tak byśmy mogli dzika załatwić, ale jak załatwi dzik nas? Z drugiej strony nie ryzykuje ten, ten nie pije szampana, jak to mówią, tak? No dajmy go, kurczę, kurczę zdzidy. A będzie szybki się okaże zaraz i nas zje. No nie jest źle. Uuu. O, udało się. Mamy dziczka. No, troszkę nas pokiereszował, ale jest dziczek. Dobra, użyjmy sikiery, jedziemy. Jest i mięso, jest i tłuszcz zwierzęcy. O, tamten był chyba za chudy. Jest skóra, pierwsza skóra, super. Mamy skórę i możemy zrobić sobie tutaj sztandar. Będzie wiadomo, że to jest nasze miejsce, ale teraz zobaczcie, tutaj pokazuje, że sztandar jest na, na czterdzieści osiem godzin, czyli na dwa dni. Tutaj zaznaczyłem sobie znak na mapie i bardzo fajnie, bo zobaczcie, pokazuje, gdzie my dosłownie jesteśmy. Będziemy sobie upiec to mięso. O. No popatrzcie, wyciągam tutaj, a na dole ludzik pokazuje, że trzyma przy sobie miecz. Fajna sprawa też. Zobaczymy, czy zbudujemy sobie taki pierwszy domek, malutki domek dwa na dwa. Na tym tutaj mi zależy, aby coś tutaj takiego malutkiego postawić, zobaczyć, jak wyglądają struktury w tej grze.
Mamy dom? No, mamy dom, jest. Dobrze. Wrzućmy sobie to do ogniska. My tu możemy coś upiec ciekawego. No. <laughs> Marynowane mięso. Elegancko. Patyczki. Cześć, nie, niech jest tak. Dobra, niech nam zrobi marynowane mięso, a my zobaczmy, czy możemy wybudować sobie pierwszy domek. O, dostaliśmy jeszcze dziesięć mięsa. Super, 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 super. Upiecz mięso i no to pieczemy mięso. Fajnie, bo i kacka będzie i... No upiekliśmy mięso, ale poczekaj, upieczemy to, myśmy dostali. I ile to nasze mięso wytrzymuje? A to nie są minuty. Ja wtedy zobaczyłem, chyba, chyba ja wtedy źle podawałem wam. To jest dwadzieścia pięć, tu będzie, nie, to jest jeden, jedna godzina dziewiętnaście, a tu mamy jedenaście, dwanaście godzin wytrzymuje mięso. dwanaście godzin. No to jeszcze jutro rano w ekwipunku powinno być. Pytanie tylko, czy jak się stakuje, tak jak tutaj, to czy zniknie nam jedno, a reszta zostanie, tak jak się to dzieje w Arku? Czy zniknie nam wszystko? O tym się będziemy przekonywać jeszcze. Stawmy sobie sztandar. Tutaj jest oczywiście sztandar. Pyk. No i super. I czy teraz się nam psuje to ognisko? Nie, przestało się psuć. Ekstra. Sztandar co nam pokazuje? Ochrona przed oblężeniem piętnaście. Właściciel bierze udział w bitwie. Hmm. Dzień, dwadzieścia dwa dni. A, bo to jest reset time, failed. No pytanie, jak tam z tym resetem jest czasu. No zobaczymy. Dobra, zobaczymy, co to będzie, jak, jak to będzie, co to będzie. Yy... Drewniany fundament. Yy, dobrze, tu jest na tym drewniane podwaliny. To też jest fundament.
A nie, to jest drewniany fundament, najbardziej podstawowy element struktury domu, a tu jest drewniane podwaliny. Jest zbrojona z drewna, zro, boże, zrobiona z drewna i możesz budować na niej ogromne budynki. Fundament, no. Taki tu, a, no pewnie dwa rodzaje fundamentu. Może jest ten sam? Nie, ta jest droższa. No zróbmy, zróbmy najpierw to tańsze. Zobacz, jak to wygląda. To będzie takie właśnie na słupkach stało, czy jednak to będziemy mogli sobie postawić? Tu raczej, chyba że z jednej strony się wysunie nam na słupka, ponieważ tu prostego terenu nie ma. Pozbierajmy sobie patyczki, bo nam się potem przydadzą. A tu oczywiście odbierzmy za nagrodę. Tarczę stwórz. Zaraz stworzymy tarczę pierwszą naszą, tak? No tak można powiedzieć delikatnie, spokojniutko rozwijamy się. Nie jest to jakieś zastraszające tempo. Powiem, że gra mnie dosyć zainteresowała. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Nie powiem wam, że nie. Oficjalne serwery też dosyć dużo tutaj nam oferują i obiecują. Yy, ale oczywiście zapraszam was do mnie tutaj, żebyśmy mogli wspólnie sobie pograć. Mam nadzieję, że to się fajnie rozwinie tutaj to społeczeństwo i będziemy mogli ze sobą spędzać wspólnie wiele godzin fajnej zabawy. Hmm. A tak, zgadza się. No to... A, fajnie, fajnie, dobra. Tak, jest tu jakieś obracanie. Te typ, typ budynku. O, super. O, to jest fajne, czyli kraftujemy jeden fundament i spokojnie sobie go zmieniamy. Bardzo fajne rozwiązanie. Ja sobie pozwolę to zrobić tak. Postawię sobie to tutaj. O, bardzo ładna, bardzo ładna animacja. Troszeczkę ta trawka <laughs> wystaje przez fundament, ale jak to w większości gier. Potem będę patrzył, czy ten fundament można w ogóle podnieść. Nie. Można go tylko zniszczyć. No dobra. Wybudujmy jeszcze trzy takie.
Będzie nam włókna potrzeba dosyć. Wytwórz więcej. Użyłem na maksa. No i co tu jeszcze będzie potrzebne? No na pewno gałęzie, tak? Także zabieramy się za ścinanie, za ścinanie drzewek. Widać, że zjechało nam trochę z głodu. Zobaczmy, jak nam idzie mięsko do góry. Fajnie idzie. Jeden, jeden, jeden szaszłyczek, bo to tak wygląda. Troszkę podbił. Jest taki szał. Zjemy sobie drugi. Uuu, i nam się zepsuła sikierka. A, będzie szła. Dobra, czyli jak kliknąłem, ona już się będzie naprawiać. A my w tym czasie zobaczmy, jak wyglądają nasza reszta szaszłyczków, aby było przyjemnie, fajnie i miło. I tu mamy jakąś wagę? Mamy jakąś wagę na pewno. No, osiemdziesiąt. No, jesteśmy w połowie przeciążeni. Nie ma, nie ma dramatu, ale też nie ma się co obciążać dalej. O, widzicie? Jest kamienny nóż myśliwski. Bardzo fajna sprawa. To tutaj na pewno wyciągniemy troszeczkę więcej towarów z tego wszystkiego. Tak. Dobra, tak. O. Idźmy z tej strony, wejdziemy. Tak. I tak powiem. Tak. Niech jest coś takiego. Nie wiem, czy z tej strony wejdziemy, bo to jest wysoko dosyć. A chciałem mieć widok na wodę, wyjście, a, a nie, dobra, zrobimy sobie wyjście z tej strony, a tu sobie zrobimy wtedy. A widzicie, popatrzcie, spójrzcie na to. To mamy ten fundament pierwszy, nie? Tak, to jest fundament pierwszy. No, zgadza się, spójrzcie. Tu mamy fundament pierwszy i trwałość budynku trzy i pół tysiąca, tam z dziewiętnastu z hakiem na ten. Tu mamy fundament świeżo postawiony i spójrzcie, że trwa, trwałość budynku idzie do góry. Dzięki prawdopodobnie właśnie tutaj, można powiedzieć, claimowi, dzięki tej fladze, że to jest nasz teren.
Także też ciekawe, nie ma czegoś takiego, że ktoś pewnie rajduje i my stawiamy i go zabudowujemy, ponieważ to są czy czterokrotnie? No, prawie czterokrotnie obniżona wytrzymałość ich jest. Więc jest sporo. Ściana drewniana, drewniana ściana. Czemu dwa razy odblokowuję jakby to samo? Można się budować na fundamencie w zależności od wytrzymałości materiałów i nieustannie długo. No wiadomo, bo to jest czterdzieści sześć. No róbmy sobie to, bo to chodzi o to, żeby to wyglądało. Zróbmy sobie tych ścian raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze musi być drzwi chyba, nie? No nie wiem, czy na siedem mamy. pięć jest. No dobra, jest na pięć. Będzie nam tutaj brakowało oczywiście gałązek. Wygląda tematyka ogniska. Nie mamy... Aha, dobra, wyciągnąłem jedzenie. Zjedzmy sobie znowu, bo tutaj już nadchodzi kolejna nocka. My już coś mamy chociaż zrobione. Było polowanko. Zaraz będzie domeczek. Nie jest źle. Powiem, że jest tu ciężko coś pokazać, bo jak widać świat jest ogromny. Są tu różne domki z N P C-tami. Podobno z częścią będzie można handlować, na część trzeba będzie uważać. Zakładamy tutaj gildię, więc mam nadzieję, że do mojej gildii się oczywiście ktoś przyłączy. Powiem wam, że tą grę chętnie pograłbym w większym składzie niż dwie osoby na przykład. Żebyśmy zrobili sobie tu jedną wspólną gildię. Oczywiście nie, ty, nie zależy mi na tym, żeby każdy tu wszedł i się do mnie dołączył, ale także żebyśmy sobie tutaj mogli handlować między sobą. O, co jakiś czas miła, miła, przyjemna muzyczka się nam uruchamia. A, tu też mamy i, o, i drzwi, i ten, super, i półścianka, i płoteczek. No i bajeczka. Dobra, ja chcę... To są drzwi, to jest okno. Okno. No. Normalną ścianę daj. Tu normalną ścianę daj. A tu też niech jest normalna ściana. A tu niech jest okno. Yy, te. Tu niech są drzwi.
Fajna sprawa, powiem wam, bo zobaczcie, że yy, no kurczę, inne budowanie kompletnie, nie? To jedna. Tu mamy bramy. A, bramy do zagrody, skośny dach, końcówka dachu. To jest po środku, ale raczej ten, nie, ten dach nie, musi być ten z strony, no. I teraz tylko pytanie, czy ten, a zobaczymy, czy to jest tak duże, że zajmie nam dwa, czy to jest na jeden fundament. Teraz się o tym przekonam. Na fundament, mówię, na ścianę jedną. Czy to jest na jedną ścianę? Chyba na dwie będzie. Fajnie jakby było na dwie. Nie, na jedno. To jest takie malutkie w sumie wychodzi na to. No to nam to nie za bardzo teraz pasuje. A ten dach będzie też mały, to też będzie na jeden. Daje nam skośny dach, tylko że nie zrobimy wtedy... Zróbmy sobie skośny dach, zobaczmy jak to wyjdzie, ale kurczę, nie zrobimy wtedy tam... Musiały być na trzy ściany. Raz, dwa, trzy fundamenty musiały być. Wtedy byłyby dwie ściany do góry. Nie, no też nie. Dobra. Ja tu... A, tu jeszcze trzeba... No tak, trzeba zjechać jeszcze niżej. Są schody. Kołowrotek. Do nici? Nici, super. No, powiem wam, że ten sufit, drewniany sufit, dwa rodzaje. Zobaczcie sufitu drewnianego. To samo może być z tymi ścianami, nie? Że tutaj jednak... Zróbmy tak. Sądzę, że tutaj będą potem takie zamknięcia. Gdzieś może tutaj są nawet, tylko ja ich jeszcze nie odblokowałem prawdopodobnie. Czy nie ma? Nie widzę. Dobra, będzie na razie domek najwyżej z wywietrznikiem. O, tutaj najeżdżamy, widzimy bynajmniej co to faktycznie nam odblokowuje. O, szafki są też przyjemne. I gli-, o, i gliniane fundamenty już wjeżdżają. Super, super. Naprawdę super. Dobra, zamknijmy sobie ten domek. Na razie tak jak mamy. A te, a to? Ale moment, te, do, no tak, do zmiany. Patrzcie, to jest to. Nie, no to jest petarda z tym. To już mi się podoba.
Budowanie jest kompletnie inne. Kraftujemy sobie jedno, jeszcze trzy takie i nie musimy się martwić, że nam coś nie działa. Raz, dwa, trzy. Dwa wyszły. No dobra, czego nam dalej brakuje? Gałązki są. Gałązek nam brakuje, oczywiście. Kurczę, super, super. Fajne takie budowanie, bo jednak zobaczcie, że tworzymy sobie jedną, jedną, no wyciągaj tym, jeden, y, jedną strukturę i możemy ją zmieniać. Daje to nam dosyć duże możliwości. Nie musimy nakraftować nie wiadomo ilu elementów, tylko jeden wydatek i jedziemy. Fajne, to się podoba. Zawsze jak nie podpasuje to, to przyda się na później, bo to ma kilka opcji. No i to drzewo zetnijmy jeszcze. Powinienem tutaj troszeczkę dać też jeszcze gałązek, abyśmy mogli skończyć domek. Gdzie postać awansuje na kolejny poziom. W miarę idzie. Nie czytałem, nie wiem ile tu jest poziomów. Zobaczymy jak to nam... Muszę popatrzeć właśnie ile tutaj jest poziomów do postaci powinno być. Teraz zobaczmy sobie. Mamy dwa takie, jeszcze jedno. I trzy dachy. Dwa możemy wytworzyć. No teraz nam kamienia będzie brakować. A tu mamy kamień, a on nam nie będzie potrzebny, żeby nam nie, nie szpecił. Yy, sprawdzałem, nie musimy kręcić dookoła kamienia, bo zobaczcie, że co chwilę coś spada. Ale jak się kręcimy, też ładnie to wygląda, że z każdej strony on jednak pęka. Dobra, zróbmy sobie teraz tak. Zapomniałem o tym te, bo to... Turki są dosyć ciekawe. O. Mamy też te, żeby to zmienić też jest. A co to może? A i na trójkątny dach możemy to zmienić. I na taki, o, zobaczcie. I o, są dachy na różne.
Nie wiem, czym to się obraca. Yy, a, spójrzcie tutaj. Cały czas patrzę naprzeciwko po ekranie. A z lewej strony mamy tutaj potwierdź yy, kontrol Q, punkty mocowania. I mogliśmy tu zrobić normalnie taką chatkę na ten. T mamy czwarty typ, czyli wewnętrzny ekstra. O, super. No to tutaj można ładne konstrukcje robić. Naprawdę można fajne konstrukcje robić, skoro mamy takie zadaszenie. Jak sobie go przykleiłem, teraz nie chce mi się obrócić. Tu, tu, a to tu. Pięknie. Wow, ładna animacja też układania tego jest jednak, że jest drewno wszystko. No, widoczek jest. Drzwiczki, drzwi, drzwiczek nie mam. Drzwiczek. Są drzwiczki? Drewniane drzwi, duże drzwi. Ale to są duże drzwi, co? Nie no, drewniane drzwi. Proste drewniane drzwi, no nie jest napisane. No zobaczmy. Nie są drogie. I co potrzebujemy do tarczy? Gałązki oczywiście. No gałązki schodzą, gałązki schodzą. No pięknie, a to są jeszcze dwuskrzydłowe, co? Hm. Bardzo, kurczę, fajnie to wygląda właśnie, takie mały domek, dwuskrzydłowe drzwi. O i zobaczcie, faktycznie wzmacniają się te wszystkie, tak jak wtedy były te ciemne fundamenty, teraz one są jasne, wzmocnione. I to wszystko jednak. A aby przytrzymać menu. No zniszcz, no, dobra. No kurczę, jak z Arka dźwięk. Może nie w tą stronę, w drugą zamykanie. Zamykanie jest jak ja idę identyczne praktycznie jak na Arku. Jakie ładne zwierzątka tu idą. Dobra, zbudowaliśmy pierwszą chatkę. Małą chateczkę. Flagę mamy. No jak, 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 jak dobrze nie, amerykańska nie lata. Wreszcie jakieś inne rejony, inna kultura. Coś może poznamy. Może będzie kawałek historii w tej grze. Na ten, na ten dzisiejszy, powiedzmy, film to będzie wszystko. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Jeśli się wam podobało, dajcie łapkę w górę. Bardzo was zapraszam na serwery i na pobranie tej gry. Sądzę, że będzie warto. Przekonajcie się sami, jeśli lubicie survival. Sądzę, że naprawdę będzie warto. Ładna grafika i ciekawa oczywiście gra. Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję. Oczywiście pamiętajcie, o ile się wam podobało. I zapraszam, no zapraszam, zapraszam do kolejnego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej lub innej gry. Cześć!